O, ucichło. A jeszcze przed chwilą było w internecie głośno ze względu na plotki, według których Microsoft miałby szykować się do wydania swoich ekskluzywów, między innymi Starfielda, na platformach konkurencji, między innymi na PlayStation pięć. Dało się zaobserwować skrajnie różne reakcje. Z jednej strony ludzi publikujących pełne przygnębienia filmiki, jakby właśnie dotarła do nich wieść o jakiejś tragedii w rodzinie, ludzi ogłaszających w reakcji na plotkę, przypominam, że sprzedali swoje Xboxy, bo poczuli się oszukani przez Microsoft. Z drugiej strony mieliśmy graczy nie Xboxowych, którzy z mniej lub bardziej skrywaną satysfakcją deklarowali śmierć Xboxa. I nie chodziło tu raczej o to, że sam Starfield jest mega ważnym ekskluzywem, bardziej o sygnał. Gdyby plotki w całości się potwierdziły, dla wielu graczy oznaczałoby to jednoznacznie, że Microsoft się poddał, że Sony odniosło ostateczne zwycięstwo w wojnie konsol i że w ogóle następnego Xboxa nie będzie. No i potwierdziły się, ale częściowo. Całość okazała się, nawiązując do mojego starego materiału, nie bombą, tylko co najwyżej podwodnym pierdnięciem.
Halo?
Ej, Krzysiek, możesz mi powiedzieć, czy masz gdzieś pod ręką...
Czekaj. Czekaj, bo gram w grę teraz.
A to możesz zapauzować, bo to trochę pilne.
Mamo, nie mogę, to jest gra online.
Powiedziałeś do mnie mamo?
Nie.
A w co grasz?
Cieszę się, że pytasz. Gram w polskie M M O R P G Broken Ranks, dawniej znane jako Taern.
No proszę, Broken Ranks. Znam i szanuję.
Nic dziwnego, że szanujesz, bo to M M O inne niż wszystkie, które trafia w gusta fanów staroszkolnych R P G-ów. Właśnie wleciał duży darmowy update Shadow of Hope, który rozszerza grę o dalszą część głównej linii fabularnej. Czy wspomniałem, że to gra ewidentnie inspirowana takimi R P G-ami jak Fallout czy Baldur's Gate?
Nie, ale już to wiedziałem. Dobra, wiesz co, ja sobie dam radę, nie będę ci przeszkadzać, na razie.
Okej, dzięki mamo, kocham.
Po odpowiedzi Microsoftu emocje wszystkim opadły, bo na platformy konkurencji faktycznie trafi kilka gier z Xboxa, ale nie żaden Starfield czy Indiana Jones, tylko najpewniej te oto cztery mniejsze tytuły. A kolejny Xbox nie dość, że będzie, to już teraz Microsoft zapowiada, że super potężny i wcale nie pozbawiony napędu. No to co, temat zamknięty, tak? Otóż nie, bo to jest idealny moment, żebyśmy porozmawiali o tej jednej rzeczy, co do której wszystkie strony tego wielkiego zamieszania się zgadzają. I o tym, że zgadzają się niesłusznie. Prawie cały ten dyskurs opierał się na błędnej informacji, którą wszyscy mają w głowach. To tak jakbyście byli świadkami kłótni o to, czy wśród młodzieży bardziej popularna jest ramówka pierwszego programu Polskiego Radia, czy Radia Maryja.
Jaki to ma sens?
Cofnijmy się więc o kilka kroków, żeby ustalić, że obie odpowiedzi są błędne. Łapcie tę wypowiedź Phila Spencera, głównego chłopa od Xboxa, bo to będzie dobry punkt wyjścia.
And I do have a fundamental belief that over the next five to ten years, exclusive games, games that are exclusive to one piece of hardware, are gonna be a smaller and smaller part of the game industry.
Głęboko wierzę, że w ciągu następnych pięciu czy dziesięciu lat ekskluzywne gry, gry na wyłączność jednego urządzenia, będą stawały się coraz mniejszą częścią tej branży.
And I'm That's not some great insight, because if you look at the last ten years, what the biggest games are today, it's a natural place, whether it's one console and P C, multiple consoles, mobile console and P C.
I to nie jest jakaś bardzo wnikliwa analiza, bo kiedy spojrzysz na ostatnie dziesięć lat i sprawdzisz, jakie gry są dziś największe, to są to gry multiplatformowe. I Phil Spencer ma rację, to nie jest jakaś wiedza tajemna. Gracze o tym za bardzo nie rozmawiają, czego efektem jest ta ostatnia aferka, ale dla dużych wydawców od lat jasnym jest, że w tej części branży, bo nie w każdej, do czego jeszcze wrócimy, multiplatformowość jest coraz rozsądniejszą drogą. Najbardziej oczywistym tego przykładem jest zresztą Sony, które stópkę w multiplatformowości zanurza może bardziej zachowawczo, wydając gry na pecetach, a nie na przykład na Switchu, ale wynika to w dużej mierze z pewnej iluzji, pewnej obietnicy, o której też zaraz sobie pogadamy. Najpierw musimy zsynchronizować wiedzę. Najstarsi górale pamiętają, o ile bardziej dawne konsole polegały na ekskluzywach niż te współczesne, ale ten kanał oglądają nie tylko takie dinozaury jak ja, więc przyjrzyjmy się statystykom, o których praktycznie się nie rozmawia. Mimo że to, jak zajawił już Phil Spencer, wiedza bardzo nietajemna. Wiedza dostępna dosłownie na Wikipedii i wymagająca absolutnie minimalnej analizy. Proszę bardzo. Wiecie, ile wpisów znajduje się na liście stron poświęconych ekskluzywnym grom na PlayStation dwa? Nieco więcej niż na analogicznej liście związanej z pierwszym PlayStation, pięćset czternaście. Była to mega popularna konsola, czas ewidentnego wzrostu po i tak fenomenalnie przecież przyjętym przez rynek szaraku. Spójrzmy więc na listę stron poświęconych ekskluzywnym grom na PlayStation trzy. U, sto osiemdziesiąt. No ale dobra, można by to zbyć jako przypadek, być może jakoś związany też z tym, że i sama P S trójka była prawie dwa razy mniej popularna niż P S dwa, ale idziemy dalej. Lista stron poświęconych ekskluzywnym grom na P S cztery zawiera pięćdziesiąt osiem wpisów. I tutaj już niczego popularnością nie obronimy. P S cztery pod względem sprzedażowym znacznie przebiło P S trzy, w zasadzie znajduje się w połowie drogi między P S trzy a P S dwa. No i najważniejsze, na P S cztery jest więcej gier. Zależy jak liczyć, ale około jedną trzecią więcej niż na P S trzy, więc dlaczego aż trzy razy mniej ekskluzywów? Trzeba oczywiście mieć na uwadze, że dane te są zapewne częściowo niekompletne. Plus niektóre z tych gier pewnie nigdy nie wpłynęły na niczyją decyzję o zakupie konsoli, ale w tym kontekście to nie ma znaczenia, bo nie chodzi tutaj o konkretne liczby. Skupmy się na tym trendzie, bardzo widocznym nawet gdybyśmy zaokrąglili te dane w dowolną stronę. Nawet gdyby dodać do tego wszystkiego tę garstkę gier Sony wydanych na pecetach. Przed nami jeszcze jedna lista i niektórzy z was już dobrze wiedzą, co tam zobaczą. Oto gry ekskluzywne dla PlayStation pięć. Stan na połowę generacji, bo właśnie w połowie się znajdujemy. Na liście jest trzynaście gier. I ktoś mógłby powiedzieć, no dobra, ale nie ma na przykład God of War Ragnarok, bo on wyszedł na P S pięć oraz P S cztery. To prawda, ale po pierwsze mówimy o dosłownie kilku grach wydanych przez Sony na obie generacje, a po drugie to trzynaście gier to i tak bardzo łaskawe podejście do matematyki, bo jeśli przyjąć, że szukamy powodów do zakupu P S pięć, to należy odjąć z tej listy gry, które jeszcze się nie ukazały, gry wymagające P S V R dwa oraz gry zwyczajnie kiepskie. I wtedy zostają cztery.
Cztery, cztery.
A samo Sony już ogłosiło, że jeszcze przez ponad rok nie zasili tej listy niczym od siebie. I jakoś, kurde, nie było o tym tak głośno jak o tym podwodnym pierdnięciu o ekskluzywach Xboxa, nie? Hm.
Z prostej przyczyny. Z dwóch przyczyn właściwie. Pamiętacie, jak powiedziałem, że Starfield wcale nie byłby przecież takim ważnym ekskluzywem? W większości osób, które to usłyszały, pewnie nawet powieka nie drgnęła. W dyskusji o ekskluzywach Xboxa ani przez chwilę nie chodziło o ekskluzywy Xboxa, bo ich prawie nie ma, a osoby, które kupują Xboxy, nie robią tego dla ekskluzywów, tylko jeden, dla Game Passa, dwa, dlatego, że wcześniej też miały Xboxy, więc można zachować ciągłość biblioteki, oraz trzy, bo im babcia kupiła na święta i no niech już będzie, co tam w tym Game Passie, o kurwa, mogę ograć wszystkie Yakuzy? Ale ważniejsza jest ta druga przyczyna, bo ona nie dotyczy już tylko Xboxa, ale całej tej części branży skupionej na odwiecznej wojnie konsol. Gry ekskluzywne nie są już dziś tak ważne, jak były kiedyś. Najlepiej sprzedający się ekskluzyw na PlayStation pięć, Spider-Man dwa, rozszedł się w liczbie dziesięciu milionów egzemplarzy, co oznacza, że kupił go co piąty posiadacz P S pięć. Teoretycznie sprzedało się piętnaście milionów God of War Ragnarok, ale Sony nie podaje w szczegółach, ile z tego poszło na P S cztery, a ile na P S pięć i raczej nie jest to przypadek. To dla jakich ekskluzywów właściwie pięćdziesiąt milionów graczy kupiło PlayStation pięć? Skoro ewidentnie nie dla tych najważniejszych. I zanim ktoś mi wyskoczy z rynkiem gier używanych, nie żartujmy sobie. Nawet gdyby ten rynek był tak wielki, jak się niektórym z jakichś przyczyn wydaje, to nie poprawiłoby to tej sytuacji. I jako że mówię o trendzie, możecie się domyślić, że w przypadku PlayStation cztery było lepiej, ale niewiele lepiej. Zresztą najlepiej sprzedającym się ekskluzywem na PlayStation cztery jest pierwszy Spider-Man i jeśli wziąć pod uwagę, że niektórzy po zwykłym P S cztery kupili jeszcze P S cztery Pro, to też mówimy tu zapewne o około jednej piątej posiadaczy tej konsoli. Dla kontrastu spójrzmy, bo obiecałem, na inną część branży, w której ekskluzywy mają znaczenie. Tak duże znaczenie, że niektórym błędnie wydaje się, że nie sprzedaje się tam nic innego. Chodzi oczywiście o konsolę Nintendo. I nie mam zamiaru tutaj robić jakiegoś mierzenia fiutów, tylko pokazać kontrast. Chodzi o to, że konsole PlayStation z upływem lat coraz bardziej stawały się po prostu tymi konsolami dla korowych graczy, czyli maszynkami do multiplatform. Widać to właśnie po liście najlepiej sprzedających się gier na konsole, której jednoznacznie się maszynką do multiplatform określić nie da. Proszę bardzo. Switch ma większą bazę użytkowników niż P S cztery, ale różnica nie jest aż tak duża jak w przypadku sprzedaży największych ekskluzywów. Mario Karta osiem, grę, którą ponad osiem milionów osób miało już na Wii U, kupiło również ponad czterdzieści trzy procent właścicieli Switcha. Nawet Breath of the Wild ma tu, nazwijmy to, wyższy współczynnik posiadalności niż Spider-Many, mimo że było przecież tytułem premierowym, a te zawsze sprzedają się dobrze w jakimś obrębie, to znaczy wśród osób, które wzięły konsolę na premierę. Zmierzam do tego, że P S cztery było i nadal jest cholernie popularną konsolą. Po prostu w tej naszej graczowej, korowej banieczce przeceniamy trochę wpływ, jaki na tę popularność mają wydawane na bieżąco ekskluzywy. A raczej źle interpretujemy ten wpływ. Bo co prawda jestem pewien, że niektórzy już zinterpretowali ten materiał tak, że według mnie nie ma znaczenia na przykład to, że Naughty Dog czy Sucker Punch robią gry ekskluzywne dla konsol PlayStation, czy że mocne tytuły na wyłączność wyprodukowane zostały dla Sony przez From Software czy Hideo Kojima.
Ale musiałbym być totalnym idiotą, żeby tak sądzić. Zwłaszcza że ewidentnie z jakichś powodów Sony po spojrzeniu na dane sprzedażowe G T A pięć dwieście milionów albo Minecrafta trzysta milionów nie pomyślało sobie, hej, to wydajmy nasze gry wszędzie. Jest w psychologii takie pojęcie jak efekt fałszywej powszechności. Chodzi o to, że często z góry zakładamy, że nasze opinie podziela większość społeczeństwa, że nasze doświadczenia są uniwersalne, albo że powód, dla którego my kupiliśmy konsolę marki PlayStation, to główny powód, dla którego kupiły ją setki milionów innych osób. Ten materiał nie trafi nawet do ludzi, którzy stanowią w tym przypadku większość, bo oni w życiu nie kliknęliby w taki tytuł. Nie trafi do tych milionów graczy, którzy dosłownie od dwóch dekad kupują co kilka lat nowe PlayStation i co roku nową FIFA. Pozostaje mieć nadzieję, że jakimś kanałem dotarła do nich informacja o tym, że teraz to już nie FIFA, tylko E A Sports F C. Mówię o takim konkretnym profilu gracza, bo on być może jest najpowszechniejszy w Polsce, ale na świecie mamy też analogiczne sytuacje z osobami, które kupują dosłownie tylko Call of Duty albo dosłownie tylko grają w Fortnite'a. I jest to oczywiście spektrum, a nie jakieś sztywno ustalone ramy, więc obok nich mamy ludzi, którzy kupują tylko Assassina, ale w sumie czasem popykają w jakieś wyścigi, no i grali w Ghost of Tsushima. Ludzi, którzy owszem, czasem grają, ale przede wszystkim to jak znajomi przyjdą, czy to w Fifkę, czy w jakieś Overcooked może, no i czekają, aż wyjdzie G T A sześć, no bo wiadomo, jak wyjdzie G T A sześć, to będzie grane. I ludzi, którzy te konsole w sumie kupili głównie do Netflixa, ale chyba syn coś tam gra czasem, ja nie wiem, bo to żona mu gry kupuje na urodziny chyba w marcu jakoś ma, ja nie wiem, panie, ja zapracowany jestem. Zmierzam do tego, że my tutaj zebrani, osoby oglądające filmiki o grach, śledzące newsy o grach, orientujące się mniej więcej, co tam ciekawego w tych grach się dzieje, nie jesteśmy grupą reprezentatywną i to, że dla nas absolutnie kluczową kwestią jest to, która konsola ma jakie ekskluzywy, nie oznacza, że jest to kluczowa kwestia dla większości. Ale nasza opinia ma na to wpływ, bo w grupach naszych znajomych jesteśmy mikroinfluencerami. Jak Staszek będzie chciał kupić konsolę do FIFA, to zapyta znajomego gracza o to, która będzie najlepsza, a znajomy gracz poleci mu tę konsolę, którą sam ma, nawet jeśli Staszek nie śledzi szczególnie ani piłki nożnej, ani gier wideo i najlepszą opcją dla niego byłby jakiś Xbox trzysta sześćdziesiąt z Allegro. By se Kinkieta chociaż podłączył, prawda, żonę porwał do tańca czasem. Ekskluzywność takiego Spidermana czy innego Kratosa wpływa w ten sposób na to, jak marki PlayStation i Xbox są postrzegane przez masy. Między innymi właśnie przez to, jak o tych markach mówi się w środowiskach najbardziej zaangażowanych. Mnóstwo graczy na całym świecie nawet nie tknęło ekskluzywów PlayStation, ale na pytanie, czemu nie Xbox, odpowie wam, że bo na Xboxie nie ma dobrych gier. Co jest przecież nieprawdą. Przytłaczająca większość gier, w które warto zagrać na konsoli niebieskiej, jest też na konsoli zielonej. I dotyczy to zarówno tej, jak i poprzedniej generacji. A to i tak nie byłby najbardziej szalony komentarz, bo niedawno dostaliśmy na przykład taki, że ostatnią dobrą grą był Wiedźmin trzy.
Co?
No i wreszcie, umówmy się, gdyby PlayStation pięć kupowało się dla ekskluzywów, to sytuacja tej konsoli na cztery lata po premierze byłaby tragiczna. Żadnego wsparcia first party przez cały rok, w połowie generacji, kiedy właśnie na dobre powinno być to wsparcie rozhulane. W analogicznym czasie na P S trzy Sony wydało God of War trzy, Gran Turismo pięć, Killzone trzy, Motorstorm Apocalypse, Little Big Planet dwa i mówię tu tylko o rzeczach first party, więc pomijam chociażby wydane przez nich ekskluzywy, takie jak Heavy Rain. No więc opcji jest kilka. Albo gracze, którzy kupili PlayStation pięć dla ekskluzywów, są teraz bardzo zawiedzeni, dajcie znać, albo tak naprawdę wcale nie kupili P S pięć ze względu na ekskluzywy, tylko na pewną Obietnicę ekskluzywów. Ze względu na to, że chcą grać w różne gry, a to, którą konsolę w tym celu wybrali, przesądziła ta właśnie obietnica. To skrajnie odmienna sytuacja od tej, którą mieliśmy na starszych konsolach Sony. Jeżeli ktoś chciał zagrać w God of War jeden lub dwa, musiał kupić P S dwa. Jeżeli chciał zagrać w trójkę lub Ascension, musiał kupić P S trzy. P S cztery dostało reboot serii oraz Ragnarok, a P S pięć fan Kratosa mógłby w zasadzie pominąć, bo kolejna odsłona pewnie trafi też na P S sześć. Wszystko to jest związane oczywiście między innymi z tym, że gry robi się coraz dłużej, o czym mówiliśmy na kanale już sto milionów razy. Ale żeby zmierzyć w końcu do najważniejszej konkluzji, wróćmy do tematu Xboxa, bo ta wspomniana obietnica jest tu chyba największym problemem Phila Spencera. Kiedy Phil Spencer mówi o wizji Xboxa, gra z graczami w takiego ping-ponga połączonego z podchodami. Naszą wizją jest Xbox wszędzie, gry dla każdego, keine Grenzen. Ale jak to? To mamy sprzedawać konsole? Co z ekskluzywami? Nie no, spokojnie, Xbox wszędzie, ale najlepiej to na naszej własnej konsoli, gry dla każdego, ale nie wszystkie. Keine Grenzen, ale kurwa bez przesady. I ten sam schemat powtarza się już któryś raz. Mieliśmy z nim do czynienia przy zakupie Bethesdy, mieliśmy do czynienia teraz. Mówiłem o tym już w naszym podcaście, C D Action R, polecam, ale mnie w sumie za każdym razem bardziej zaskakuje wycofywanie się Spencera, niż zaskoczyłoby mnie to, gdyby ogłosił jednak, że będzie ten Starfield na P S pięć i że to jest zgodne z jego wizją na przyszłość Xboxa. Bo jest. Trzeba tu przyznać, że Spencera odróżnia od typowego gierkowego prezesa to, że bardzo dobrze rozumie, jak istotną z biznesowego punktu widzenia, chociaż zupełnie nieopisywalną w Excelu rzeczą jest wizerunek. Bo to właśnie wizerunek jest dzisiaj największym problemem Xboxa i największym atutem PlayStation. Nie to, że jedni mają więcej ekskluzywów od drugich, bo ta różnica nie jest aż tak znacząca. Problemem jest to, że tą wizją na Xboxa jest Game Pass. Usługa idealna dla masowego gracza, która nie dostała jeszcze okejki od korowego gracza. Od nas, od osób, które mają powiedzieć mniej zorientowanemu znajomemu, którą konsolę powinien sobie kupić, jeśli chce sobie po prostu pykać w gierki. Bo on niekoniecznie chce wydawać na nowe tytuły po trzysta pięćdziesiąt złotych. Phil Spencer próbuje sprzedawać tę całkiem legitną wizję w branży, w której kluczowe jest zaufanie takich osób jak my. A między innymi po waszych komentarzach wiem, ale też tak zupełnie zdroworozsądkowo się domyślam, że już sama cyfrowość jest tu barierą trudną do przejścia. Stąd ten rozkrok. Z jednej strony ekskluzywne Avowed czy Indiana Jones nijak się mają do komunikowanej od lat wizji, a z drugiej strony być może właśnie ta ekskluzywność sprawi, że tacy ludzie jak my zagrają i dadzą okejkę, wpływając pozytywnie na wizerunek Xboxa przed ludźmi, do których ta wizja jest skierowana. Nie do dwudziestu milionów osób, które kupiły Spidermana na P S cztery, do tych osiemdziesięciu sześciu milionów posiadaczy P S cztery, którzy wybrali konsolę Sony, nie Microsoftu, ale z jakiegoś powodu Spidermana nie kupili. Zostawię was też jeszcze z jedną refleksją, która wypływa z przytoczonego wyżej podcastu z Philem Spencerem. Wspomina on jedną z przyczyn tak dużej liczby zwolnień w branży gier w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. A jako że był jednym z tych, którzy zwalniali, to można co prawda mieć na ten temat różne opinie. Ja niewątpliwie mam, ale na pewno warto poznać i zrozumieć jego perspektywę. Mówi on o tym, że branża przestała rosnąć. Dałoby się to odnieść do różnych danych, ale nawet te, które omawialiśmy już w tym materiale, dają do myślenia. Gdyby zsumować liczbę właścicieli PlayStation cztery i Xboxów One, wyszłaby mniej więcej ta sama liczba, co w przypadku PlayStation trzy i Xboxów trzysta sześćdziesiąt. Gry robią się coraz droższe w produkcji i przypominam, że jesteśmy współwinni, bo to od odbiorców idzie między innymi to całe ciśnienie o coraz lepszą grafikę. No i tych coraz bardziej kosztownych gier nie kupuje wcale proporcjonalnie więcej osób. Wydawcy szukają więc nowych sposobów, żeby to wszystko finansowo się spinało. Nowych rynków zbytu, stąd romans z Chinami czy poważne inwestycje w rynek pecetowy. Nowych sposobów monetyzacji, stąd wyższe ceny gier czy przesuwanie granicy wkurwienia graczy poprzez dodawanie mikrotransakcji do płatnych produkcji. Nowych świecących papierków zawierających to samo gówno, stąd większy niż kiedykolwiek nacisk na remastery. Z tego też wynikają decyzje Microsoftu. W odpowiedzi na wątpliwości graczy i dramatyczne filmiki osób, którym myśl o obecności Starfielda na P S pięć zrujnowała życie, Phil Spencer może się zarzekać, że to tylko takie drobne przymiarki i spokojnie, a w ogóle to już pracujemy nad następną konsolą i osobom, które chciał wtedy uspokoić, pozwólmy trwać w tym spokoju dla ich dobra, ale musielibyśmy być naprawdę naiwni, żeby nie zdawać sobie sprawy, że pełne przejście na wydawanie gier na innych konsolach co najmniej pojawiło się w Microsoftie jako temat rozmowy, a myślę, że tak naprawdę jest docelowym stanem rzeczy. W końcu sami nas o tym regularnie informują, nawet jeśli ostatecznie kończy się to ping-pongiem połączonym z podchodami. I to tyle. Do zobaczenia i zagrajcie w serię Blackwell.